Sprzątamy dzisiaj to całe dwupiętrowe <laughs> mieszkanie. Ja jestem w kuchni, bo w łazience już posprzątałam prawie. Sprzątałam dzisiaj w tych kosmetykach w szufladzie. Została mi jeszcze do ogarnięcia podłoga. Z salonem nie ma takiej tragedii tak naprawdę. Ale na pewno muszę umyć schody, bo tam się zbiera mega kurz. I wchodzimy do kuchni, gdzie w ogóle tu jest worek na śmieci i po śniadaniu jest lekki bałagan. A potem przejdziemy do drugiego piętra, a więc let's go!
Jak sprawa nazywał przeciw w momencie
Już potem tak mnie to zaczęło męczyć, że aż nie nagrywałam, ale tutaj w takiej części właśnie sypialnianej, powiedzmy, ogarnęłam, umyłam te półki, odkurzyłam tutaj te wszystkie telewizory. W końcu sobie umyłam biurko, więc ready. Wszystko pięknie pachnie, więc ja mogę już siadać do pracy, a Wam życzę miłego weekendu.